Ty, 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 co ty robisz? To nasza miejscowa. No, widzę, gościu ma za dużo puszek. Kanada. Zobacz, jakiego wrzuta zrobił drań. I'm cool. I'm cool? Więc to ty, ty jesteś zielność. uncool. To ty jesteś z północy miasta, przez którego nawet największe bandziory leją slipy. Podobno miesiąc temu rozjebałe 20 skinów. Niebezpieczny kurwa jest. Zaraz się przekonamy. Nieco gdzie spotyka się taką legendę jak ty. Szach, to już jest moje. Oddawaj buty i kurtkę. To ci nauczy, żebyś się nie woził. <laughs> uh, uh, uh. <śmienicza> Kurwa, zawsze myślę, że Ankul to taki wielki czarny murzyn.